Jeśli jesteś kobietą po trzydziestce, a po całym dniu pracy odczuwasz ból w dolnej części pleców, tak zwanych lędźwiach, no to ten film jest dla Ciebie, bo ból lędźwi to nie jest coś magicznego, to nie jest coś, co bierze się znikąd. Dużo siedzisz, no to wiadomo, że te mięśnie zaczną się skracać. Gdy mięśnie zaczynają się skracać, stają się mniej aktywne. Gdy stają się mniej aktywne, zaczynają się kompensacje. Gdy zaczynają się kompensacje, zaczyna się ból. Więc tak to wygląda. Ja w tym filmie pokażę Ci zestaw ćwiczeń, który pomógł mi naprawić moje lędźwia. Mam nadzieję, że Tobie też pomoże. I co? Bez zbędnego przedłużania. Ja jestem Norbert, jestem trenerem personalnym na łódzkim Fit Fabriku, a także studentem fizjoterapii. Pomogłem już siedemnastu kobietom zbudować funkcjonalne ciało, siłę, a także ładne, jędrne pośladki oraz schudnąć. Więc jeśli interesuje Cię taka tematyka, chcesz osiągnąć takie same efekty, to zachęcam Cię do oglądania tego filmu, a także do subskrybowania mojego kanału. Jeśli do tej pory wykonywałaś samo rozciąganie w kontekście lędźwi, no to nie dziw się, że nie widziałaś rezultatów. Rozciągnięcie mięśni działa mniej więcej przez osiem godzin, a następnie mięśnie ulegają ponownemu skróceniu, więc rozciąganie to jest chwilowa ulga, która na dobrą sprawę niewiele daje, aczkolwiek jest bardzo istotna, jeśli bierzemy pod uwagę cały proces. To w tym filmie skupimy się na trzech fazach, w zasadzie dwóch fazach, z czego druga faza będzie podzielona na dwie grupy mięśniowe, w zasadzie na dwa mięśnie. Konkretnie chodzi mi tutaj o to, że na początku zaczniemy sobie od klasycznego rozciągania, które jest koniecznością, jeśli chodzi później o wzmacnianie mięśni. Kolejną fazą, którą już przed chwilą wspomniałem, będzie wzmacnianie. Tylko będziemy wzmacniać nie tylko lędźwia, ale także mięśnie pośladkowe, które pośrednio naprawdę bardzo mocno współpracują z lędźwiami i często są główną przyczyną bólu właśnie w tym rejonie. Generalnie jeszcze przed aktem wzmacniania powinniśmy z powrotem aktywować nasze mięśnie, ale w tym filmie nie będę już tego mówił, pokażę aktywację w kolejnych filmach, jak tak naprawdę aktywować mięśnie, ponieważ jest to długi temat. Dzisiaj pokażę tylko ćwiczenia rozciągające i wzmacniające, które na sam początek jak najbardziej będą się sprawdzać. Do naszego dzisiejszego treningu na pewno przyda nam się mata, więc jeśli nie masz maty, to może być to jakiś miękki dywan, aczkolwiek mata kosztuje około pięćdziesiąt złotych dobrej jakości, więc myślę, że nie powinnaś na tym żałować, po prostu kup taką matę, ale tak jak mówię, jeśli na dzisiaj nie masz, użyj jakiegoś miękkiego dywanu, ponieważ ćwiczenia na gołej podłodze mogą przynosić dość duży dyskomfort. Dobrze, pierwszym ćwiczeniem, które zna każdy, które po prostu działa na lędźwia, to jest koci grzbiet. Myślę, że tutaj nie muszę jakoś bardzo rozwodzić się nad tym ćwiczeniem, każdy wie, jak je zrobić, aczkolwiek ręce na wysokości barków, a następnie wypychamy naszą miednicę do góry razem z głową, a później wpychamy naszą miednicę razem z głową do środka naszego ciała. Robimy to około piętnastu do dwudziestu razy i na spokojnie tutaj nie śpieszymy się, oddychamy.
Bo właśnie tutaj, jeśli chodzi o śpieszenie się, to jest to najgorsza rzecz, jaką możesz zrobić. Dopnij mocno, następnie przy tej drugiej fazie także mocno wygnij się. Pamiętaj, że nie robić przeprostów w głowie zbędnego, ponieważ nie skupiamy się dzisiaj na mięśniach szyi, tylko skupiamy się na lędźwiach, więc skup swoją uwagę głównie na lędźwiach, żeby to właśnie one tutaj w tej górnej fazie są naprawdę fajnie odczuwane. Przytrzymaj to chwilkę i wróć z powrotem do pozycji. Ćwiczenie, które sobie zrobimy, to będzie rotacja w naszych lędźwiach, w zasadzie rotacja nóg. Będziemy po prostu przekładać nasze nogi, które zaczynają w pozycji startowej pod kątem dziewięćdziesięciu stopni w biodrze i w kolanie, a następnie kładziemy sobie ręce w ten sposób dla lepszej stabilizacji i przenosimy nasze kolana maksymalnie jak tylko możemy. I pyk, przytrzymujemy w tej pozycji, następnie wracamy sobie na drugą stronę. Błędami, które są tutaj popełniane, to przede wszystkim to, że próbujesz na siłę dotknąć podłogi w tym ćwiczeniu. W momencie, kiedy próbujesz to zrobić, zaczynasz odrywać barki, co jest karygodnym błędem w tym ćwiczeniu. No i właśnie drugim błędem to jest po prostu odrywanie barków, tak? Więc działaj w zakresie, w którym twoje barki spokojnie spoczywają właśnie w tej pozycji, w której zaczęliśmy. Nie musisz kombinować, nie musisz dotykać kolanami ziemi, to nie ma znaczenia. Po prostu rób to ćwiczenie, zrób to dwanaście razy na stronę, a zobaczysz, że twoje lędźwia już po tym ćwiczeniu odczują ulgę. Kolejnym niezwykle przyjemnym ćwiczeniem na naszej liście jest przyciąganie kolan do klatki. Możemy to zrobić albo jednonóż, co polecam, ponieważ jesteśmy w stanie wygenerować większą siłę tutaj w naszym rozciąganiu, albo możemy zrobić to obunóż, przyciągając w ten sposób, ale ja wtedy zauważam, że moje lędźwia się odrywają, co jest po prostu też karygodnym błędem w tym ćwiczeniu. Więc staraj się dociągać kolana tak, żeby twoje lędźwia nie oderwały się od podłoża. Jeśli tak się stanie, to ćwiczenie przestaje być skuteczne. Więc najlepiej robić to ćwiczenie jednonóż, łapiesz, zaplatasz sobie ręce na kolanie, a następnie ciągniesz to kolano właśnie do swojego tułowia. Możesz robić to delikatnie na zewnątrz, wtedy pogłębiasz zakres, bo jeśli będziesz bardzo rozciągnięta, no to w pewnym momencie twoje żebra zablokują się o udo. W zasadzie twoje udo zablokuje się o żebra, więc możesz wtedy zrobić delikatną rotację na zewnątrz swoim kolanem i ponowić ten ruch. Będziesz pewnie odczuwała też e, ciągnięcie tutaj, ale lędźwia też tutaj działają, więc nie przejmuj się tym. To tak jak wszystko powtarzamy od dwunastu do piętnastu razy na stronę. Jeśli robisz to obunóż, wtedy dwadzieścia razy wystarczy. Skoro mówiłem o wzmacnianiu pośladka, no to musimy go też rozciągnąć. Generalnie najlepszym ćwiczeniem to jest tak zwany five figure stretch. Brzmi to bardzo angielsko, aczkolwiek jest to ćwiczenie, na którym musisz się troszkę skupić, ponieważ jest tu parę aspektów, które Musisz wiedzieć, że wykonać to ćwiczenie poprawnie. W zasadzie musisz to zobaczyć, żeby je wykonać poprawnie. Dobrze, więc bierzemy naszą, obojętnie, na razie weźmy sobie lewą nogę, zakładamy ją pod nasze kolano w drugiej nodze. Następnie swoją prawą ręką, czyli przeciwną do naszej nogi, łapiemy się za czubek palców, dociągając tą nogę, a drugą nogę kładziemy na kolanie, może z samą piętą, najlepiej całą podeszwą. Następnie przeciwną ręką znowu do tej nogi ciągniemy nasze, naszą nogę właśnie w przeciwnym kierunku. W tym ćwiczeniu powinnaś czuć mocne rozciąganie właśnie w tym rejonie, bo no, tak sama nazwa wskazuje, jest to po prostu ćwiczenie rozciągające na pośladki. Więc teraz pokazując to z boku, jeszcze raz. Bierzemy naszą lewą nogę, zakładamy ją pod nasze kolano w drugiej nodze, następnie ręką przeciwną do nogi łapiemy za czubek palców, tą nogę kładziemy na naszym kolanie, następnie przeciwną ręką do tej nogi dociągamy tutaj naszą nogę. Pamiętaj, aby tutaj mocno się rozluźnić, pozwolić tej nodze opaść. Wtedy ten pośladek, tak jak widzisz, naprawdę, znaczy nie widzisz, ale mogę Ci powiedzieć, że naprawdę rejon pośladka mocno tutaj jest rozciągany. Dobra, skoro ćwiczenia rozciągające już za nami, to teraz możemy przejść do sekcji wzmacniania. Tutaj pokażę Ci dwa ćwiczenia na lędźwia, a także jedno na pośladki, które w zupełności wystarczy przede wszystkim na start. Pierwszym ćwiczeniem na wzmacnianie lędźwi, a także ogólnej siły twojego, twoich mięśni stabilizujących, to jest tak zwany ptakopies. Ja to tak nazywam, w sensie po angielsku nazywa się to bird dog, no co w wolnym przetłumaczeniu na polski właśnie brzmi ptakopies. Dobrze, teraz co robimy, to unosimy naszą rękę, a także przeciwną nogę do takiego kąta, jak widzisz teraz, jak ja to robię. Nie próbuj iść dalej, ponieważ nic to nie daje, tylko bardziej przeciąża swoje ciało. Twoja głowa także musi być ciągle wpatrzona w ziemię. W momencie, kiedy zaczniesz odchylać głowę do góry, wtedy zaczynasz przeciążać swój odcinek szyjny. Więc robisz sobie tak mniej więcej piętnaście dwadzieścia razy na przemian. Najpierw prawą ręką, lewą nogą. Przytrzymujesz tutaj chwilę, trzy do czterech sekund. Następnie odkładasz i robisz to samo z drugą stroną twoich kończyn. I robisz tak na przemian, tak jak mówiłem, od piętnastu do dwudziestu razy. I drugim ćwiczeniem na wzmacnianie naszych lędźwi są wszystkie ćwiczenia izometryczne w pozycji, w której właśnie mięśnie lędźwiowe są napięte. I tutaj jakie to mogą być pozycje? Generalnie najlepszą propozycją jest ławka rzymska, czyli tutaj teraz pokazuję Ci zdjęcie, w zasadzie pokażę Ci filmik, ponieważ nie mam tu ławki rzymskiej po prostu, e, więc nie jestem w stanie Ci tego pokazać, ale tak jak widzisz tutaj, aż się przesunę.
Tutaj, tak jak widzisz, właśnie to ćwiczenie na ławce rzymskiej, tylko właśnie, to jest najważniejsze. Tak jak widzisz, zatrzymuję filmik w tym momencie, ponieważ ty zatrzymujesz się w tej pozycji. Nie robimy pełnego zgięcia i wyprostu, ponieważ nic to nie daje. My chcemy ćwiczyć izometrię, czyli zatrzymywać się w punkcie, w którym mięsień jest najbardziej napięty. Czyli jest to właśnie ten punkt. Ty po prostu kładziesz się na tej ławce rzymskiej z właśnie obciążeniem. Może być to na początku pięć do dziesięciu kilo, które przytulasz tak do klatki, a następnie zatrzymujesz się w tej płaszczyźnie i po prostu w niej wisisz. Wtedy właśnie poczujesz, że te wszystkie mięśnie tutaj po prostu kontrolują, żebyś ty nie opadła w swoich biodrach. I to jest właśnie najlepsze ćwiczenie. Dobrze, jeśli chodzi o wzmacnianie pośladków, to tutaj moim ulubionym ćwiczeniem, które angażuje całe pośladki, bez podziału na mięsień yy, pośladkowy wielki, mięsień pośladkowy średni, mały. Tutaj są zaangażowane wszystkie części pośladka, więc to ćwiczenie jest absolutnym fenomenem. I to są tak zwane zakroki. Jak dobrze pewnie wiesz, istnieje takie ćwiczenie jak wykroki, w których to robimy po prostu wykrok, tak? Tylko problem w tym ćwiczeniu jest następujący. Cała nasza siła, całe napięcie, w zasadzie nasze kolano musi utrzymać cały ciężar, który właśnie wytwarzamy podczas tego wykroku. To, jak można się spodziewać, nie jest zdrowe dla naszych kolan, dlatego ja nie jestem fanem wykroków. Po drugie, trzeba naprawdę dobrze znać swoje ciało, trzeba być naprawdę mobilnym w biodrach, aby te wykroki miały realne rezultaty, ponieważ często dzieje się tak, że kobiety są tutaj ograniczone w biodrach i nie mogą zejść już niżej właśnie w wykrokach. Zresztą wykroki ogólnie nie są ćwiczeniem głównie na pośladki skierowanym. Oczywiście pośrednio pośladki mogą się tam załączyć, aczkolwiek my będziemy robić zakroki. Zakroki to jest ćwiczenie, w którym trzymamy nasz ciężar po stronie nogi, w którą będziemy robić zakrok. Czyli ćwiczenie jest naprawdę proste, nie wymaga od ciebie bardzo jakichś skomplikowanych ruchów, ponieważ robisz zakrok i obniżasz ciało z lekkim skrętem twojego tułowia. Tak jak widzisz, lekko w tym momencie muszę zrotować tułów, żeby dotknąć podłogi. W momencie, gdy dotknę podłogi, z powrotem wracam do pozycji wyjściowej. Ja już odczuwam palenie w pośladku, to ćwiczenie jest naprawdę fenomenalne, jeśli chodzi o pośladki. Więc jeszcze raz, robisz zakrok, lekki, lekką rotację tułowia, wracamy. Zakrok z rotacją, wracamy. Zakrok z rotacją, wracamy. Na drugą nogę wygląda to tak samo. Przerzucamy nasz ciężar, czyli robimy zakrok, lekki skręt tułowia, wracamy. Zakrok, lekki skręt tułowia, wracamy. Zakrok, lekki skręt, skręt tułowia, wracamy. Generalnie jest to fajne ćwiczenie także dla twojego kręgosłupa, ponieważ Ta płaszczyzna, jeśli chodzi o rotację naszego tułowia, jest bardzo rzadko używana swoją drogą i fajnie dekompresuje nasz kręgosłup. To jest ćwiczenie, które jest naprawdę ogólnorozwojowe, daje fajny efekt na pośladki, a także jest całkiem, bym mógł powiedzieć, nawet prozdrowotne. Dobra, więc to by było na tyle w tym filmie. Mam nadzieję, że ten zestaw ćwiczeń Ci pomoże, a ja w następnym filmie pokażę Ci, jak tak naprawdę aktywować mięśnie, jak tak naprawdę aktywować lędźwia, ponieważ bez tego te ćwiczenia u niektórych osób po prostu nie będą skuteczne, ponieważ mięśnie lędźwiowe mogą nie być aktywowane. Szczególnie jeśli długo siedzisz w tym momencie, te mięśnie, twój mózg może zapomnieć, jak używać tych mięśni i po prostu wyłączy te mięśnie i z tego wynikają później problemy, bo zaczynają się kompensacje, tak? To, że twój mózg stwierdzi, że lędźwia nie są potrzebne w codziennym funkcjonowaniu, no to funkcję lędźwi musi przejąć jakiś inny mięsień, pośladkowy, brzucha, tak? Więc tutaj zaczynają pojawiać się później krzywizny, jakieś zaczynają pojawiać się bóle, dlatego ta aktywacja jest niezwykle ważna, powinnaś robić ją przed każdym treningiem, ale to omówimy sobie w następnym filmie. Ja na ten moment dziękuję Ci za oglądanie, a jeśli chcesz, abym rozpisał dla Ciebie plan treningowy dostosowany do Twojego cyklu hormonalnego, w dodatku dostosowany do Twojego wieku, Twojego trybu życia, e, rozpisał Ci dietę, która jest dostosowana do Twoich potrzeb, do tego, co lubisz jeść, do tego, jaki jest Twój budżet, to zapraszam Cię do pierwszego linku w opisie. Tam masz opisany cały mój program Metamorfoza sto osiemdziesiąt. Jest to naprawdę kompleksowe narzędzie, które jeszcze, no, po prostu nie ma szans na to, żebyś dzięki temu programowi nie uzyskała efektów, które chcesz uzyskać. A, no i jeszcze jedna rzecz, jeśli chcesz dołączyć do naszej darmowej grupy na Facebooku, to zapraszam Cię do drugiego linku w opisie. Możesz tam zadawać pytania, możesz zadawać pytania mi bezpośrednio, możesz zadawać pytania kobietom takim jak Ty, które mają takie same cele, więc tak jak mówię, drugi link w opisie. I prosiłbym Cię, abyś zostawiła subskrypcję na tym kanale, zostawiła lajka, napisała komentarz i przede wszystkim udostępniła ten film komuś, komu ten film może pomóc. Swojej babci, cioci, koleżance. Naprawdę będę Ci za to mega, ale to mega wdzięczny. I co? I to by było na tyle. Jeszcze raz dziękuję. Do usłyszenia w kolejnych filmach. Do zobaczenia. Miłego dnia, miłego treningu. Cześć, pa!